Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na Rynku Nowomiejskim w Toruniu. Jest pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku. Jak wszyscy wiemy, święto ludzi pracy obchodzone przez polską lewicę. Za nami demonstracja zorganizowana prawdopodobnie przez Sojusz Lewicy Demokratycznej. Widać tam również Polską Partię Pracy i podejrzewam, że wiele, wiele innych środowisk lewicowych. Od pięciu minut słuchamy przemówienia pewnego pana. Tak naprawdę tego przemówienia słuchać się nie da, bo głupoty, jakie on tam wygaduje, powodują, że włosy się na głowie jeżą. Co ten pan postuluje? Postuluje on szybki wzrost wynagrodzeń. Dzisiaj przeciętny gimnazjalista, och, gimnazjalista może nie, ale licealista, który ma podstawy przedsiębiorczości, wie, że wzrost wynagrodzeń podąża za wzrostem wydajności pracy. Za chwilę kamera może uchwyci, jaki elektorat stanowi o sile Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Proszę zauważyć, że są to ludzie pięćdziesiąt plus. W przeważającej większości oczywiście. Ci ludzie pamiętają czasy słusznie minione. To wtedy właśnie robotnicy, wychodząc na ulicę, mogli wywalczyć sobie podwyżkę płacy, która nijak się miała do wzrostu wydajności. Pan ten mówi o zabezpieczeniu socjalnym. Przepraszam bardzo, ale kto to zabezpieczenie socjalne ma wypracować? Oczywiście, według nich najbogatsi. Jak przed chwilą słyszeliśmy, postuluje wprowadzenie stawki pięćdziesiąt procent. Robert Gwiazdowski doskonale to nam uświadomił, że stawkę pięćdziesiąt procent po pierwsze zapłaci albo bardzo niewielu, albo nie zapłaci jej nikt, ponieważ najbogatsi mają doskonałe narzędzia w optymalizacji podatkowej. Albo uciekną za granicę, albo skorzystają z porad pana Gwiazdowskiego i stawki pięćdziesiąt procent nie zapłacą. Kto natomiast płaci w Polsce najwyższe podatki? Najwyższe podatki płacą najbiedniejsi. Między innymi ten właśnie elektorat, który z tyłu się, się znajduje. Ludzie ci, proszę Państwa, prawdopodobnie w przeważającej większości zatrudnieni na etacie, sprawy sobie nie zdają, że oddają państwu w przeróżnego rodzaju podatkach bezpośrednich i pośrednich pięćdziesiąt procent swojej pensji. Nie zdają sobie sprawy, że to właśnie dlatego ich pensje wyglądają tak, jak wyglądają. I tutaj nie pomoże nacisk na pracodawców, żeby płacili wyższe pensje. Pracodawca, owszem, zapłaci jedną, dwie wyższe pensje, trzeciej pensji nie zapłaci, bo albo zamknie zakład, albo wyniesie się z działalnością gospodarczą za granicę. Ci, ci ludzie tego nie rozumieją, ponieważ oni obiema nogami są w poprzednim systemie.
Musimy uświadomić tym ludziom, którzy tu się zebrali, że to nie jest tak, jak oni mówią. Przed chwilą słyszeliśmy wszyscy, jakie są ich postulaty. Godna praca, zasiłki, et cetera, et cetera. Ci ludzie obiema nogami są w poprzednim systemie i nie wiedzą, skąd się biorą pensje i skąd się biorą zasiłki. Nie zdają sobie sprawy z tego, że połowę ich pensji w przeróżnego rodzaju podatkach zabiera państwo. To jest pięćdziesiąt procent ich, ich zarobku. Oni sobie z tego sprawy nie zdają. Im się wydaje, że pracodawcy płacą tak niskie pensje, dlatego, bo mają, mają takie widzimisię. Nie! Tak jak panu powiedziałem, pięćdziesiąt procent pensji tych ludzi zabiera państwo. Skąd są zasiłki? Zasiłki biorą się z powietrza? Nie. To są, to są pieniądze zabrane im w podatkach. To są ich podatki, ich pieniądze, które równie dobrze mogłyby zostać w ich kieszeni. Oczywiście po drodze trzeba opłacić urzędników, którzy te pieniądze zbiorą i te pieniądze oddadzą. Stąd jesteśmy tutaj po to, być może któryś z nich się zainteresuje i spróbuje z nami nawiązać normalną rozmowę, w której będziemy mogli im w jasny, klarowny sposób wyjaśnić podstawy ekonomii po prostu.
A czy jest to akcja organizowana przez, przez Toruńską Nową Prawicę, czy jest to pana prywatna inicjatywa?
Nie, nie, jest to akcja oddziałowa. Ja zresztą startuję w wyborach do Parlamentu Europejskiego z listy numer siedem, numer dwa, Arkadiusz Osiński.
Pana godność?
Notabene jestem skarbnikiem oddziału, więc, więc sprawy ekonomiczne nie są, wie pan, nie są mi obce. Stąd nasza obecność tutaj dzisiaj.
Rozumiem. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję.
Dokładnie tymi słowy.
Uważaj, żeby się nie obwróciła. Uważaj, uważaj. Zaraz się pogubicie. Wstawajcie.
Szanowni Państwo, proszę orkiestrę o odegranie międzynarodówki.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu przewodniczącą Związku Nauczycielstwa Polskiego, radną miasta Torunia, panią Urszulę Polak.
Szanowni Państwo, ludzie lewicy, Torunianie, dziś pierwszego maja, święto ludzi pracy, ale też historyczna dziesiąta rocznica wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Po okresie zaniechań nieudolnych rządów polskiej prawicy z niesławnej pamięci rządem premiera Buzka na czele, to lewicowy rząd, rząd kierowany przez premiera Leszka Millera, przyspieszył proces negocjacji, kończąc porozumieniem nowe szanse i nowe możliwości. Dziś Europę dotknął kryzys, kryzys ekonomiczny, do którego doprowadziły rządy centroprawicy realizujące założenia zbankrutowanej doktryny neoliberalnej. Dlatego nasza socjalistyczna, socjaldemokratyczna rodzina, obejmująca lewicowe partie z dwudziestu ośmiu krajów, staje do walki, do walki o bezpieczną przyszłość, o silną, sprawiedliwą, demokratyczną Europę. Stajemy na czele ruchu zmian. Chodzi o Europę socjalną.
Jeśli chcemy prawicowy kurs utrzymać, to Unia Europejska będzie pogrążać nas w kryzysie, w niedostatku i ksenofobii. Jeśli wygra lewica, to Europa obierze kurs na zmianę do nowych miejsc pracy, dobrobytu i tolerancji. Możliwa będzie inna Europa, Europa socjalna, w której prawa obywatelskie mają prymat nad rynkiem pracy. Tylko oddanie głosu na europejskich socjalistów i socjaldemokratów może zakończyć rządy prawicowej większości w Unii Europejskiej. Musimy być, musi być nas więcej. Musi być, być nas więcej nie tylko w Europie, ale i w, w Polsce. Wtedy bolesnych problemów będzie mniej. Na spotkaniu w Rzymie lewicowe partie ustaliły program wiodący do nowej Europy. Praca. Praca i jeszcze raz praca jest najważniejsza. Potrzebne są silne impulsy wzrostu. W Brukseli zjechało się przedstawicielstwo związków zawodowych z trzydziestu sześciu krajów. Przeszło pięćdziesiąt tysięcy ludzi protestowało przeciwko takiej polityce, którą w tej chwili prowadzi Unia Europejska. Chcemy Europy socjalnej, dającej gwarancję zatrudnienia, ale na takich samych prawach wszystkim wchodzącym w skład Unii, a nie Polska powinna być takim samym pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej, a nie drugiej kategorii. W związku z tym żądamy, ażeby polski rząd podpisał Kartę Praw Podstawowych, to jest Konstytucja Unii Europejskiej, żeby wszystkie prawa obowiązywały każdego Polaka, tego, który wyjeżdża do Unii Europejskiej także, a nie był zatrudniany na innych, gorszych warunkach.
No on jest zainteresowany tematem, także No ja zaraz też do nich.
Czas odnowić gospodarkę. Praca bez zakładów pracy nijak się ma, a zatem trzeba zindustrializować także Polskę, ale i Unię Europejską, po to, ażeby wznosić zakłady pracy, a nie budować galerie handlowe. One nie dają takiego zatrudnienia, na, jakiego, na jakie czekamy. Żeby młody człowiek założył rodzinę, musi mieć, tak jak ptak, najpierw gniazdo, a potem rodzinę, a więc on także dom. Musi pozyskać pracę, kredyt na mieszkanie, żeby móc wznosić dobrobyt Polski.
Godne zarobki i jakość, dostępność edukacji, opieki zdrowotnej, opieki nad dziećmi i seniorami, ale edukacji, która jest powszechna i publiczna, nie niepubliczna li tylko. Wszakże to edukacja publiczna stwarza warunki równego dostępu do kształcenia od najmłodszych lat po wiek do, dojrzały i dorosły. Unia równości praw kobiet. Im mniejsze nierówności społeczne, tym większa korzyść dla wszystkich. Gwarantowanie poszanowania i rozszerzenie praw kobiet, równości płci pozostaje jednym z naszych głównych priorytetów. Ale także Unia różnorodności. Będziemy budować Europę, w której szanowane są prawa i obowiązki każdej osoby, nie zaś Europę opartą na uprzedzeniach, nienawiści i podziałach. Chcemy, ażeby Europa była i funkcjonowała jako miejsce zdrowych i bezpiecznych dla życia. Będziemy chronić prawa Europejczyków do ochrony zdrowia i życia. Szpitale powinny być dla ludzi, a nie dla robienia biznesu. Obywatele Europy, społeczeństwo obywatelskie muszą mieć zapewnione
Zna pan ten kawał za komuny? Panie milicjancie, dokumenty proszę. Pan milicjant za komuny.
Chodź. Chodź dalej.
Ważą, ważą, dają
Idziemy w lewo.
Toruński Klub